No chodź, Elotypek.
Już idę, już idę, już idę.
No chodź, żeż chcę od nagrać.
No.
Dzień dobry, jestem nocka P K P L, a to jest y, trzeci odcinek kwadratowego sur... Dobra, ban.
Lol. Przepraszam. Dam ci za to diaksa.
A to jest... Y, y, zapomniałem, co mam mówić. Trzeci odcinek kwadratowego survivala i dzisiaj pójdziemy sobie na wyprawę w poszukiwaniu fa...
Nocka P K P, poczekaj chwilę. Już jestem.
To nagrywamy czy nie?
Tak, oczywiście, że nagrywamy.
Y, no, no to... I w tym odcinku pójdziemy na wielką wyprawę w poszukiwaniu fajnego miejsca pod domek. Mm, oczywiście tam będzie wioska, jakieś tam inne fajne rzeczy. Y, no także, jak to przy każdej przeprowadzce, ym, z-, zabieramy łóżko. Zabieramy łóżko.
Twoje też.
I w, nas-, i w następnym odcinku się okaże, dokąd pójdziemy.
No ej, oddaj mi moje.
To zabieramy. To zabieramy.
A skrzynkę?
Yy, diaksy zabierz, żelazo, strzały, no łopata raczej.
I trochę kobla.
Trochę kobla, nie całego, bez przesady. Yy, pochodnie, nie no, po co? No to co, Elotypek, co jeszcze zabierzemy?
No tyle.
Zabierzemy na pewno sadzonki. No, to co, Elotypek, wyruszamy na przygodę.
Wyruszamy.
Planowałem iść w tamtym kierunku, to jest dokładnie, yy, muszę zobaczyć pod F trzy, północ, dokładnie. Ja to opracowałem, idziemy dokładnie tu, no to chodź, Elotypek. Jeszcze zobaczę, który tutaj... Czemu ja włączyłem Creative'a? To jest y, kratka, y, to jest kratka y, Z. I tutaj mamy kratkę sto minus sto. To tam chcę dojść tak z tysiąc kratek. Nie, nie dwa tysiące, myślałem, że dwa, ale nie no, tysiąc starczy. No to idziemy. Dobra, no to chodź, Elotypek, idziemy.
Ja je obetnę.
Co? Co to? Ej, co to jest? Co to jest?
To są, to jest, to są ruiny portalu dodane w jeden szesnaście.
Co to jest?
To są ruiny portalu, można ten portal dokończyć, będzie portal. Ała.
Eee, e, e, Windows mi się zawiesił w mózgu.
To są ruiny portalu, można dokończyć i będzie portal.
Ja z pierwszej chwili myślałem, że to jakiś Herobrine to zbudował.
Gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś?
No idę.
Na north? Na północ?
No na północ idę.
Ej, prześpijmy się może.
No dobra, to ja mam swoje łóżko. Jesteś obok? Gdzie jesteś?
Czekaj, tutaj, o już, no, no czekaj, a potem trzeba je będzie zniszczyć. Czekaj, pyk. Yy, i się tutaj, pyk, dobra.
No, a też nie powiedzieliśmy, że w tej serii chodzi o to, żeby zdobyć wszystkie achievementy. Dobra, zabieramy łóżko i idziemy dalej, Elo.
Taka.
No to idziemy tutaj na północ.
Tylko? Tak.
O nie, to są góry, drodzy widzowie. No to nic ciekawego nie ma. Na północ, więc pójdziemy w stronę west, czyli w zachód.
Ale poczekaj. Tam, dobra, czekaj.
Zna się na angielskim, a nie tak jak ty, że.
A tu jest, a więc, gdzie ty jesteś?
Ja, poś- ja pozbieram śnieg po to, żeby potem mieć, żeby nie latać dwa tysiące kratek, żeby się śnieg se znaleźł.
Do Blazów. Albo do Blazów. Znaczy na Blazy bardziej.
Doblej... A bo to się łopatą zbiera, ja łopaty nie mam. Nieważne, to, be, to, to się weźmie z Game Moda.
Ale ja mam łopatę.
No to weź parę, weź z trzydzieści dwie śnieżki, czyli dwa staki.
Kurde, no to będzie trochę słabo. Zostało dwa, dobra. Czekaj, pyk, pyk. Czekaj, bo ty mnie tam jeszcze nie wyprzedzaj, bo ja tutaj, ja tutaj zbieram te śnieżki. Zaraz, weź się, weź jeszcze nie tepaj yy, ten do mnie. Czy nie, nie tepaj mnie do siebie.
Ko, pyk, pyk, pyk. Mm, dobra, jeszcze trochę. Tutaj to zbiorę i będzie chyba akurat nie jeszcze sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No. Tak?
No, no to...
Nie, już, już.
No to chodź. Idziemy teraz y, na west, czyli na zachód. No idziemy dalej, bo w tą stronę nie ma nic ciekawego, ja chcę znaleźć coś takiego jak było na K S-ie, bo to była prawie idealna miejscówka. Na K S-ie jeden, bo na K S-ie dwa to właśnie podróżujemy. Wioska! Ej, o co chodzi? Ej, o co chodzi? Tu są te, te, te takie, takie od tego, od y, wioski, ścieżka jakby. Zaraz, zaczekajcie. Tak, tu jest wioska! To jest dokładnie wioska, ale Elotypek, yy, ta, nie chcemy tej wioski. Ta wioska się nie nadaje do niczego. Bo jest brzydka. Ja chcę taką normalną wioskę, a nie. To idziemy dalej. Przecież w końcu chyba znajdziemy wioskę, nie? Ale powiedz mi, gdzie tu znaleźć wioskę.
Szybko do ciebie tepnę. Pyk, o. Idziemy. Szybko, sleep, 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 sleep.
Village. dwieście jeden bloków stąd, ale to chyba tamta stara.
Chyba możliwe.
Zaraz. Znajduje się na tyle i tyle. No ta, no to ta za nami. No to musimy szukać dalej, no trudno. Szukamy elotypek. Szukamy.
No właśnie, wiem, tylko trochę się zjeść chyba.
Szukamy fajnej wioski. Ale też musi być teren ładny. Ej, co to jest?
No, wiesz co, najładniejsza jest taka na łące wioska.
Dokładnie. Co się tam dzieje? Co to za impreza?
Ile lat?
Co to za jumpreza tam się?
Oj, o co chodzi, że więcej niż, niż jedno zwierzę to lama?
Co?
O co w tym chodzi? No więcej niż jedno zwierzę, to lama. Cze-, czemu?
Ja nawet nie rozumiem, typie, o co chodzi.
No właśnie ja też nie rozumiem. Więcej niż jedno zwierzę.
Ja nawet tego...
No to, no to, to stado, no to co tam? Yy, wataha, no ale lama, o co chodzi?
Kolejne stado lam, co się tu dzieje?
No bo to jest lamiar, yy, alpakarnia, czy coś lama.
Alpakarnia w Poczesnej.
Alpakarnia w Poczesnej, dokładnie.
X D pod, pozdro dla kumatych.
Pozdro dla kumatych, dokładnie. West, idę na west. Szybki crafting.
Ej! Patrz, co znalazłem na spektatorze.
Poczekaj, czekaj, ja sobie tylko szybko coś zrobię. Pyk, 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 dziękuję. I jeszcze by tak pasowało.
Na prawo!
K P L, o co to jest?
Patrz, patrz, co w tej skrzyni jest. Jakbyś mógł, to możemy parę rzeczy zabrać.
Naprawa. Kurde, ale ta klątwa uwiązania to jest trochę no, tak, no, tak średnio. Dobra, wiesz co, ja założę troszkę kobla i śmieci.
Ten na, napierśnik. Oj, tą łopatę jeszcze wezmę, bo się wydaje <clears throat> w miarę fajna.
Ja śmieci odkładam.
Dobra, sadzonki ja przyjmę. Brzozowe też przyjmę.
Mm.
Złoto, po co mi złoto? O, za...
Ale nie, będzie do tradowania się z piglinami.
Się z piglinami nie tradowałem nigdy.
Ale one dają perły. Wiesz co, nie, robimy szybko kill off i odpalamy portal.
Nie, no proszę cię, my nawet tu bazy nie mamy. Dobra, robię schodki, elo. A tylko mi tu dobudujesz portal, to cię zban...
To jest north?
To cię zbanuję.
To jest chyba north, tak? North.
Idź na west znowu.
West to jest yy, to, ta strona. Nie znalazłem.
Teraz wpisujemy locate w, village sześćset. Dobra, tepam się na te. Ale lag. Ej, ale lag. Dobra, gdzieś mnie tepło. Znalazłem!
Gdzie jest?
Co prawda przez locate, ale wioskę. I to...
Nie typa, jakie kordy?
Yy, yy, poczekaj, bo tu się wszystko zbagowało. Muszę poczekać, aż świat się wygeneruje. I to jest na sześćset bloków stąd, gdzie jesteś. I to jest na y, plainsach, czyli na łące. Czyli na najlepszym biomie.
Jak? Minus.
Jakie kordy?
Zaraz, zaraz mnie wywali. Dobra, mówię ci. Ym, y, X minus y, tysiąc sto pięćdziesiąt cztery, a Z to minus tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy.
siedemset dziewięćdziesiąt trzy, tak?
Tak, ale trafiliśmy, trafiliśmy najlepiej.
To jest gdzieś tam.
Ale nie ma sensu iść, bo będziesz szedł siedemset bloków. Dobra, wybaczcie, drodzy widzowie, że użyłem tutaj cheatów, ale no...
Ale dobra, ale... Przejdę.
Zanim byśmy to znaleźli, no to no nie dało się.
Nie dało się.
No dobrze to żeś powiedział, po prostu się inaczej nie dało, no. A ja chciałem koniecznie przy wiosce, bo to jest najlepsze po prostu, co można. I typie, tu jest obok jeden z najładniejszych biomów, czyli ten y, kwiatowy, kwiatówka. I do tego jest jeszcze mój były ulubiony biom, który kiedyś był moim ulubionym.
To tam.
Genialniej być nie mogło, no. Jeszcze mogło być tylko koło pustyni.
Pyk.
Kurde, tu nie ma pustyni.
A koło pustyni jest ładnie czy brzydko według ciebie?
Koło pustyni jest przydatnie. Zaraz ci przy...
Kurde, bo tutaj się w ogóle na tą, tą górkę wejść nie da. Ratunku. Czy nie ratunku, tylko po prostu stąd wyjść.
Wiesz, wiesz co? Tutaj jest taki problem, że nie ma pustyni. Zobaczę, zobaczę, że, zobaczę, gdzie jest najbliższa.
Na tej ma-, znaczy na tym świecie? Czy po prostu?
Minecraft y, Desert. Desert, po prostu desert. Dwa i pół tysiąca kratek stąd. Niecałe dwa.
Mi, jakie kordy?
dwieście pięćdziesiąt sześć minus osiemdziesiąt osiem.
dwieście pięćdziesiąt sześć minus osiemdziesiąt.
Ale to jest tak strasznie daleko, że się nawet nie opłaca iść, no.
Jeszcze raz jakie?
Jak tu jest ładnie! Nie, ja cię muszę tepnąć. To jest tak pięknie.
Dobrze.
To jest taki piękny teren.
Czekaj, ja sobie tylko coś zrobię.
Już patrz.
Ustawienia graficzne.
Patrz, jak tu jest pięknie.
Renderowanie.
A tu są jeszcze kwiaty i pszczółki.
Gdzie to jest?
No, po, po...
To jest fajnie.
no fajnie. No i tym pięknym akcentem, że jesteśmy tutaj, kończymy dzisiejszy odcinek.
Gdzie jest ta wioska?
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, by być na bieżąco na moim kanale oraz na kanale Elotypka, bo już za tydzień będzie taki kolejny odcinek. Więc naprawdę mam nadzieję, że no, że dobijecie tutaj te osiem łapek. No to chyba nie jest duży problem dla Was, co nie, Elotypek? osiem łapek to dla moich widzów to nic jest, nie?
Tak. No.
No, tak, no więc yy, ja się z wami żegnam, cześć i...
Do widzenia.
Cześć i do widzenia! Pożegnaj się, Elotypek.
Elo.